Drogi bracie Łukaszu, czy wierzysz w Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Pana, Boga i Zbawiciela?
Tak, wierzę.
Na wyznanie Twojej wiary chrzczę Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi bracie Jacku, czy wierzysz w Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Pana, Boga i Zbawiciela?
Tak, wierzę.
Na wyznanie Twojej wiary chrzczę Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Drogi bracie Ryszardzie, czy wierzysz w Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Pana, Boga i Zbawiciela?
Tak, wierzę.
Na wyznanie Twojej wiary chrzczę Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen. Antoni. Drogi bracie Antoni, czy wierzysz w Jezusa Chrystusa jako swojego osobistego Pana, Boga i Zbawiciela? Na wyznanie Twojej wiary chrzczę Cię w imię Ojca i Syna, i Ducha Świętego. Amen.
Będziemy modlić się po dwie osoby. Powstańmy. Siostra, jeszcze raz powiedz, Sylwia, Bożena. Klęknijcie tutaj.
Będziemy modlić się o siostrę Sylwię i Bożenę, a potem o następne osoby. Panie kochany, Ty widzisz siostrę Sylwię i siostrę Bożenę. Ja Ci dziękuję, że Ty odnalazłeś ich w ich drodze życia. Dla Ciebie nie ma rzeczy niemożliwych. I dziękuję Ci, Panie, że Ty znajdujesz człowieka w takim czasie, który Tobie się podoba. Dziś pragniemy błogosławić siostrze Bożenie i siostrze Sylwii. Błogosławić i prosić o to, abyś wyposażył ich w moc Ducha Świętego, aby mogły służyć Tobie, gdziekolwiek je poślesz. Wśród swojej rodziny, wśród swoich bliskich. Proszę Cię też, Panie, abyś wyposażył ich siłą do świadectwa. Panie, one mają piękne świadectwo. Ja znam to świadectwo ich życia. Proszę Cię, aby w mocy Ducha Świętego mogły je wielokrotnie wypowiadać tym, których postawisz na ich drodze życia. Wraz z całym zborem błogosławimy i prosimy o moc Ducha Świętego dla ich życia. Amen. Wstańcie.
Ojcze nasz i Boże, w imieniu Jezusa Chrystusa dziękuję Ci za siostrę Elżbietę, siostrę Dominikę, za cud wiary, cud nowego narodzenia, który sprawiłeś w ich życiu, a który my możemy dzisiaj oglądać, możemy doświadczać go. Dziękuję Ci, Panie, za te siostry, które są też darem dla Kościoła, dlatego, żeby wzmocnić jego służbę. Dziękuję Ci za potencjał Ducha Świętego, który zdeponowałeś w nich poprzez pieczęć Ducha Świętego, poprzez ich nawrócenie, ale to poprzez dary duchowe, którymi chcesz, by służyły Tobie i też wzmacniały świadectwo Twojego zbawienia wobec świata. Panie, racz błogosławić te siostry, ich osobiste życie, ich relacje rodzinne, ich środowisko, w którym pracują, uczą się, przyjaciół. Dziękujemy Ci za zbór, za środowisko rozwoju wiary. Daj, by też w tym zborze, w którym są, znalazły miejsce do swojej służby, do rozwijania potencjału duchowego, jaki mają od Ciebie. A tak, Panie, dziś proszę, niech Was błogosławi Pan, niechaj Was strzeże. Niech rozjaśni Pan oblicze swoje nad nami, nad Wami, niech Wam miłościw będzie. Niech obróci Pan twarz swoją ku Wam i niech Wam da swój pokój. W imieniu Jezusa. Amen.
Amen. Wstańcie.
Dziękuję Ci, Ojcze kochany, za Twoją dobroć, za Twoją łaskę. Dziękuję Ci za Pawła, za Zbyszka. Dziękuję Ci, Panie, że czas łaski trwa. Dziękuję Ci, mój Jezu kochany, że Ty ich znalazłeś, Panie, i prosimy Cię o to, żeby oni zostali wyposażeni w moc Ducha Świętego do prowadzenia zwycięskiego życia. Bo jedynie Ty, święty, błogosławiony Bóg, jest tym, który chrzci Duchem Świętym i ogniem. Prosimy Cię, niech ten Boży ogień stąpi na nich. Niech z odwagą, z mocą głoszą swoje słowo, zgłoszą słowo Ewangelii, niech prowadzą, Panie, swoje życie jako zwycięzcy, Panie, bo Ty ich powołałeś do królewskiego rodu, do Bożej rodziny. Prosimy o to, niech moc Ducha Świętego na nich zstąpi, niech ich prowadzi, niech będą żywym świadectwem Twojej działalności w ich życiu. W imieniu Jezusa Chrystusa. Amen.
Dobry Boże i Panie, dziękuję Ci serdecznie, że znalazłeś w tym świecie brata Jacka i Łukasza, że oni tak przylgnęli do siebie, będąc bezdomnymi. I dobry Panie, że Ty ich przygarnąłeś, że tak jak do siebie przylgnęli, tak też do Ciebie. Błogosław, dobry Panie, ich dalsze życie. I dopomóż, aby byli świadectwem w tym świecie, który ich otacza. Dobry Boże, Ty wiesz, z jakiego dna ich pociągnąłeś i ich odrodziłeś. Dopomóż, żeby byli zawsze w procesie oczyszczenia i uświęcenia swojego życia, abyś im błogosławił, dobry Boże, aby mogli się uchwycić tej łaski Twojej i zawsze trzymać się jej. Dobry Panie, Ty wiesz, jak wiele jest różnych pokus i trudności. Niech Twoja dobroć i miłość ich ogrzeje i ich nasyci i błogosławi Twoimi darami, dobry Boże. Niech Jezus Chrystus, któremu zawierzyli, Jego łaska towarzyszy im przez całe życie, aby byli też dobrymi świadkami Twojej łaski w swoim otoczeniu. Chwała Ci za wszystko, co jest, dobry Panie. Dziękuję Ci jeszcze raz, że znalazłeś ich w tym życiu i ich postawiłeś na tej solidnej, twardej skale. Niech imię Twoje będzie w ich życiu uwielbione. Amen.
Łaskawy Panie, tak dziękuję Ci za życie brata Antoniego i brata Ryszarda, za to, że okazałeś im łaskę swoją, łaskę Bożą, wzbudzając w ich sercach wiarę, że doprowadziłeś ich aż do tego momentu, kiedy stanęli przed nami w białych szatach, jako bohaterzy wiary, zachęcając również tych, którzy ciągle są jeszcze niezdecydowani. Panie, tak proszę Cię o szczególne błogosławieństwo dla nich, abyś serca mając przepełnione Duchem Świętym, wzrastali i rozwijali się w wierze, aby szli do dojrzałości, do atrakcyjności duchowej, aby nie dali się zwieść w kierunku emocjonalnego myślenia o Tobie, ale aby myśleli fundamentalnie i doktrynalnie, utwierdzając też innych, będąc ewangelistami swojego środowiska, tam gdzie ich postawiłeś, w swoich domach, w rodzinach, w najbliższym otoczeniu, aby też stali się w przyszłości i filarami Kościoła, Panie, i głosili dobrą nowinę o Królestwie, o łasce Twojej. Błogosław, Panie, ich życie, a Tobie jedynemu mądremu Bogu niech będzie cześć i chwała. Amen.
Ryszarda Gajewskiego z placówki w Końskich, bo tu jest jedna osoba od was, także prosimy tutaj, żebyście też, może ktoś od was szedł. Mamy. Bracie Jacku, może z tej strony podejdźmy. Chodź, bracie Irku. Zaczniemy od brata Jacka. Drogi bracie Jacku, w dniu chrztu wiary z najlepszymi życzeniami błogosławieństwa Bożego, bracia i siostry ze zboru w Warszawie. Niech Cię Pan Bóg prowadzi i błogosławi. Łukasz. Patrz to. Bracie Łukaszu, te same życzenia. Trwaj razem przy naszym Panu Jezusie Chrystusie, także ze swoim bratem. Dominika. No, niech Cię Pan Bóg prowadzi i błogosławi. I ta młodość i energia, która jest w Tobie, żeby każdego dnia była coraz silniejsza na chwałę Pana. Paweł. Paweł. Siły błogosławieństwa Bożego. Trwaj przy Panu Jezusie. Błogosławieństwa też dla całej Twojej rodziny, Twojej żony i dzieci. Niech Cię Pan Bóg prowadzi we wszystkim. Bądź światłem. Elżbieta. Siostra Elżbieto, Bożego błogosławieństwa, tak jak czytaliśmy tutaj, z najlepszymi życzeniami. I wiem, że potrzeba Ci też siły tej takiej ziemskiej. W Panu Jezusie jest to możliwe. Niech Cię Pan Bóg prowadzi. Brat Zbigniew. Zbyszek. Wykorzystaj to, co Ci Pan Bóg dał. Ty wiesz, o czym mówię. Niech Cię Pan Bóg prowadzi we wszystkim.
Siostra Bożena, siostro kochana, entuzjazm Twój niech będzie znany wszystkim w Twoim środowisku. Niech Pan Bóg prowadzi. Siostro Sylwio, to wielki dar, że Pan Bóg powołuje, kiedy On chce. Niech Cię Pan Bóg prowadzi we wszystkim. Bracie Antoni, niech Cię Pan Bóg prowadzi i błogosławi Cię każdego dnia w tym wszystkim, co robisz. Prowadzi Cię każdego dnia. Wytrwaj i bądź silny w Panu. I bądź świadectwem dla tej ziemi, ziemi świętokrzyskiej. Zapraszam, usiądźcie. To jest wasz dom, wasz drugi dom. Niech tak będzie, a tak do pomocy dajemy każdemu z was rozważania na każdy dzień, gdzie są w sumie zachęcenia do Pisma, czytania Pisma Świętego. Proszę bardzo, jeszcze tutaj. Mam nadzieję, że starczy każdy. Albowiem ja przejąłem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, której